Zadanie zaczynamy od narysowania tabelki. Tabelka składa się z 8 kolumn i 2 wierszy. W pierwszej kolumnie wpisujemy x oraz y, natomiast w wierszu z x przepisujemy liczby z tego zbioru. Teraz robimy tak. Wypisujemy pod spodem takie dzielenia kolejno 7 liczb, które wpisaliśmy w wierszu z x. Każdą z tych liczb dzieliliśmy przez 5, ponieważ tak podano nam w poleceniu. I naszym zadaniem będzie wyznaczenie reszty z tego dzielenia. Więc zobacz, jeżeli jedynkę podzielisz przez 5, to zauważmy, że w tej jedynce piątka nie mieści się ani jeden raz, czyli zapisujemy 0. Ale w wyniku tego dzielenia zostaje nam reszta, czyli taka część liczby 1, która nie podzieliła się przez 5. No widzimy, że jedynka nie podzieliła się przez 5, więc to jest reszta z tego dzielenia. To jest tak, jakbyśmy mieli zapisać dzielenie za pomocą kreski ułamkowej, prawda? To jest 1/5. Zauważ, że tutaj w tym ułamku nie mamy całości. No, dziwnie by to wyglądało, jakbym to zapisał tak, że to jest 0 całych, tak? 1 podzielić przez 5 to jest 0 całych i zostaje nam 1/5. Ta górna liczba z licznika określa nam resztę z tego dzielenia. Tak możemy też myśleć. No to patrzymy dalej. Teraz będziemy dzielili dwójkę przez 5. W dwójce piątka nie mieści się ani jeden raz, więc wpisujemy 0 i zostaje nam reszta z dzielenia. Reszta równa 2. Tak? Czyli to jest ta liczba, reszta to jest ta liczba, której nie udało nam się podzielić w całości przez 5. Coś nam zostało po prostu. Teraz weźmy trójkę. Sprawdźmy, ile piątek mieści się w trójce. 0, więc zostaje nam reszta równa 3. Następnie w czwórce piątka się nie mieści, więc wpisujemy 0. Zostaje nam reszta równa 4, ale w kolejnym dzieleniu, w tym 5 podzielić przez 5. Zauważmy, że tutaj w piątce piątka mieści się dokładnie jeden raz, czyli okazuje się, że piątkę udało nam się podzielić w całości przez 5, a zatem nie otrzymujemy tutaj reszty. Po prostu otrzymaliśmy jedną całość.
Następnie jak podzielimy 6 przez 5, to widzimy, że w szóstce piątka mieści się dokładnie jeden raz i zostanie nam jeszcze reszta równa 1, czyli ta część liczby 6, która nie podzieliła się przez 5. Może tutaj u góry to zapiszę. 6 podzielić przez 5 to się równa 1, reszta 1, ponieważ możemy tak sprawdzić. 1 razy 5 dodać reszta 1 to się równa 6. Lub za pomocą ułamka 6 podzielić przez 5 to się równa 6 piątych, a to jest inaczej 1 cała i 1 piąta. Stąd wynika, że w wyniku takiego dzielenia otrzymaliśmy jedną całość i resztę równą 1. Tak sobie możemy to sprawdzić. Dobra. Została nam jeszcze do podzielenia siódemka, więc jeżeli siódemkę podzielimy przez 5, to otrzymamy jedną piątkę w siódemce i zostanie nam jeszcze z tej siódemki ta niepodzielna część równa 2. Tak, bo zobacz, 1 razy 5 to jest 5 i jak dodasz 2, to otrzymasz 7. W kolejnym kroku podkreślmy wszystkie reszty, które otrzymaliśmy i wpiszmy je do tabelki. Będzie to tak, kolejno 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2. Dobra, tą część zadania już mamy za sobą. Przedstawiliśmy przyporządkowania za pomocą tabelki, a teraz zrobimy to samo przyporządkowanie, ale przedstawimy je za pomocą grafu. W tym celu tworzymy taki rysunek.
Następnie, patrząc na tą tabelkę, musimy dorysować strzałki. Zobacz, jedynkę stąd łączymy z jedynką stąd. Patrzymy tutaj na pierwszą kolumnę, nie? Jedynkę, jedynkę musimy połączyć. I to jest pierwsze przyporządkowanie. Teraz łączymy dwójkę z dwójką. Następnie trójkę z trójką, czwórkę z czwórką. I uwaga, piątkę z zerem, szóstkę z jedynką i siódemkę z dwójką. I gotowe. To zadanie możemy już uznać za rozwiązane. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co tutaj w nim chodziło. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania tego kanału i do oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!